Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
Jesus forgave us of all sin, past, present, and even future sin.
Jezus przebaczył nam cały nasz grzech. Przeszły, obecny, a nawet przyszły grzech.
Andrew brought good news to me.
Andrew przyniósł mi dobrą nowinę.
I could understand the Bible more the way he taught it.
Dzięki jego nauczaniu byłam w stanie lepiej zrozumieć Biblię. Jezus przebaczył ci raz i przebaczył ci wszystko.
Jesus forgave you one time, and that's for everything.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Wednesday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w środowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
This week I've started a new series entitled A Better Way to Pray.
W tym tygodniu zacząłem nową serię zatytułowaną Lepszy sposób modlitwy.
I have a book on that in English and in Spanish, and then we have C Ds and D V Ds that were taken from our television program on this.
Mam na ten temat książkę po angielsku i po hiszpańsku, a do tego płyty C D i D V D, na których nagrano ten program.
And I tell you, this teaching on prayer is, I've, I've said this on Monday, I think it was, but it's one of my most uh, loved teachings by those who receive it, and it's also one of my most hated teachings by those who can't stomach it.
Powiem ci, że to nauczanie o modlitwie to jedno z moich najbardziej lubianych nauczań przez tych, którzy je przyjęli, ale także jedno z moich najbardziej znienawidzonych nauczań przez tych, którzy nie potrafią go strawić, ponieważ pierwsza rzecz, którą robią, a jest to oparte na prowadzeniu Jezusa, kiedy w Ewangelii Mateusza, rozdział szósty, zaczął mówić o modlitwie, pierwsze, co zrobił, to powiedział: nie bądź jak obłudnicy, oni bowiem uwielbiają się modlić.
Because the very first thing I do, and, and this is based on the um, leadership of Jesus, when he started talking about prayer here in Matthew chapter six, the very first thing he did was say, don't be like the hypocrites. They love to pray. And he showed that you can be a hundred percent hypocritical and, and pray these long prayers and do all these things.
Pokazał, że możesz być obłudny w stu procentach, modląc się tymi długimi modlitwami i robiąc te wszystkie rzeczy.
And he started just attacking the wrong uses of prayer.
Jezus zaczął atakować niewłaściwe użycie modlitwy.
And when I start teaching, I do this same thing.
Kiedy zaczynam nauczać, robię dokładnie to samo.
And, and this week I've been talking about how that there's so much hypocrisy and just religious, uh, stuff that's in prayer.
W tym tygodniu zacząłem mówić o tym, że w modlitwie jest tak dużo hipokryzji i religijności, że to odrzuca wielu ludzi.
And boy, this turns a lot of people off. And as I get further into this series, I'm gonna go to teaching against the predominant way that intercession is taught in the body of Christ today.
Idąc dalej, w tej serii będę nauczał przeciwko głównej formie nauczania o wstawiennictwie, która panuje w ciele Chrystusa.
I believe it is not godly at all.
Uważam, że nie ma ono nic wspólnego z Bogiem i wywołuje wiele problemów.
It actually causes a lot of problems. And boy, there are some people that this is like a sacred cow to them.
Dla niektórych ludzi ten temat to święta krowa.
You can't talk against intercession.
Nie wolno mówić przeciwko wstawiennictwu, a ja będę podawał wiele konkretów i pokażę ci w słowie, że w Nowym Przymierzu modlimy się inaczej niż modlono się w Starym Przymierzu.
And I'm gonna be giving a lot of specifics and showing you things from Scripture that in the New Testament we pray differently than we prayed in the Old Testament. And, uh, boy, this gets a lot of people upset, but at the same time, it sets a lot of people free.
To wielu ludzi złości, ale jednocześnie też wielu ludzi uwalnia.
And I tell you, there are just a lot of people that are under bondage because of traditions and doctrines of man.
Wiele osób żyje w niewoli z powodu tradycji i ludzkich doktryn.
Jesus said in Mark chapter seven, verse thirteen, that your traditions and doctrines of man make the word of God of none effect.
W Ewangelii Marka, rozdział siódmy, werset trzynasty, Jezus powiedział, że tradycje i doktryny ludzkie obracają Słowo Boże w niwecz.
And we have a lot of religious traditions and doctrines about prayer that are not compatible with Scripture, and it voids the word, and it makes your prayers ineffective.
Mamy wiele religijnych tradycji i doktryn dotyczących modlitwy, które nie zgadzają się z Pismem i unieważniają Słowo i czynią twoje modlitwy nieskutecznymi.
I tell you, we should be praying for results, not just praying for the sake of praying.
Powinniśmy modlić się, żeby mieć rezultaty, a nie tylko modlić się dla samego modlenia.
And if you are Looking for results.
Jeśli oczekujesz rezultatów, jeśli chcesz modlitwy, która działa, to istnieje lepszy sposób modlitwy.
If you want prayer that works, there is a better way to pray. And the very first thing we're gonna have to do is come against the religious traditions and doctrines of men.
Ale pierwsze, co będziemy musieli zrobić, to przeciwstawić się religijnym tradycjom i ludzkim doktrynom.
So let me go back and read these words of Jesus again in Matthew chapter six, verse five.
Dlatego pozwól, że jeszcze raz przeczytam słowa Jezusa z Ewangelii Mateusza, rozdział szósty, werset piąty.
And it says, And when thou prayest, thou shalt not be as the hypocrites are, for they love to pray, standing in the synagogues and in the corners of the streets, that they may be seen of men.
A gdy się modlisz, nie bądź jak obłudnicy. Oni bowiem chętnie modlą się, stojąc w synagogach i na rogach ulic, aby ludzie ich widzieli.
Verily I say unto you, they have their reward.
Zaprawdę powiadam wam, odbierają swoją nagrodę.
But thou, when thou prayest, enter into thy closet, and when thou hast shut thy door, pray to thy Father which is in secret, and thy Father which seeth in secret shall reward thee openly.
Ale ty, gdy się modlisz, wejdź do swego pokoju, zamknij drzwi i módl się do twego Ojca, który jest w ukryciu, a twój Ojciec, który widzi w ukryciu, odda ci się jawnie.
But when you pray, use not vain repetitions as the heathen do, for they think that they shall be heard for their much speaking.
A modląc się, nie bądźcie wielomówni jak poganie, oni bowiem sądzą, że ze względu na swoją wielomówność będą wysłuchani.
That's where I quit yesterday, and I was just emphasizing that there are so many people that think the longer you pray, the better.
Na tym wczoraj przerwałem. Podkreśliłem, że wielu ludzi uważa, że im dłużej się modlisz, tym lepiej, ale Bóg wcale tak na to nie patrzy.
And that's not the way that God looks at it. He says it's not vain repetition.
On powiedział, nie chodzi o wielomówność.
It is an error to think that you will be heard more because you talk longer.
Błędem jest myślenie, że będziesz bardziej wysłuchany, dlatego że dłużej mówiłeś. To jest złe, a jednak tak właśnie myśli większość ludzi.
Man, that's just wrong. And yet this is pretty much the way most people think. At one time, I thought this same thing. I thought if praying an hour a day was good, praying two hours a day would be better.
Kiedyś też tak myślałem. Myślałem, że jeśli modlenie się godzinę dziennie jest dobre, to modlenie się przez dwie czy cztery godziny dziennie będzie lepsze i robiłem to.
Praying four hours a day would be better. And I used to do that. I used to pray three and four hours a day.
Modliłem się trzy cztery godziny dziennie.
And I still pray all of the time, but now it's more just conversational prayer.
Teraz stale się modlę, ale jest to bardziej modlitwa konwersacyjna.
I'm in constant communion and fellowship with the Lord and praying about things.
Jestem w ciągłej relacji i bliskości z Panem i modlę się o różne sprawy. Oczywiście zdarza się, że zajmę się czymś konkretnym i skupiam się tylko na tym.
Certainly there are times that I have something specific that I'm dealing with, and I'll focus just on that, and I may be, uh, focused on something for an hour or two to the exclusion of everything else, and I have those times.
Przez godzinę czy dwie mogę skupiać się tylko i wyłącznie na tej jednej kwestii. Zdarzały się mi takie chwile, ale większość moich modlitw to ciągła relacja z Panem.
But the vast majority of my prayer time is just constant communion with the Lord. It is not thinking that I'll be heard and somehow or another have a better relationship with God if I pray long periods of time.
Nie myślę, że będę wysłuchany albo będę miał lepszą relację z Bogiem, jeśli będę się długo modlił.
Jesus is saying that's not true.
Jezus mówi, że to nieprawda.
And he said that they think that they shall be heard for their much speaking.
Powiedział, oni bowiem sądzą, że ze względu na swoją wielomówność będą wysłuchani.
In verse eight it says, Be not ye therefore like unto them, for your Father knoweth what thing you have need of before you ask him.
W wersecie ósmym mówi, nie bądźcie do nich podobni, gdyż wasz Ojciec wie, czego potrzebujecie, zanim go poprosicie.
Now, this is an important piece of information, and this is coming from Jesus, the perfect representation of God, God manifest in the flesh, and he's telling us how to relate to the Father, and he says that prayer is not an opportunity to inform poor misinformed God of your situation.
To ważna informacja i pochodzi od Jezusa, doskonałego reprezentanta Boga, od Boga objawionego w ciele. On mówi nam, jak odnosić się do Ojca. Jezus powiedział, że modlitwa nie jest okazją do poinformowania biednego, niedoinformowanego Boga o twojej sytuacji.
And I tell you, I am shocked.
I powiem ci, że jestem zszokowany.
I hear the prayers of a lot of people.
Słyszę modlitwy wielu ludzi, jeżdżę do wielu kościołów.
I go into many churches, and people write and tell me what they're praying and stuff.
Ludzie piszą do mnie i mówią, o co się modlą i w prawie przeważającej większości ludzie myślą, że Bóg nie wie, co się dzieje i dlatego muszą mu wszystko opowiedzieć.
And I tell you, it is just nearly, uh, you know, predominant that people think God doesn't know what's going on. And so they have to tell him the whole thing.
Rozkładają raporty od swoich lekarzy i mówią, Boże, lekarz powiedział to i dzieje się tamto.
They spread out their doctor's report. Oh, God, the doctor says this and this is happening. And, and they just, and it's like they are somehow or another having to impress on God how serious their situation is.
Zachowują się, jakby chcieli zrobić na Bogu wrażenie powagą swojej sytuacji.
If you think that, if you feel like you just have to tell God every single thing that's going on, because otherwise He may not recognize how important it is, how serious your situation is, He may neglect it, well, then you've already started from a totally wrong place.
Jeśli czujesz, że musisz powiedzieć Bogu o wszystkim, co się dzieje, ponieważ w przeciwnym razie On może się nie zorientować, jakie to jest ważne, jak poważna jest twoja sytuacja, że może to zaniedbać, to zacząłeś w absolutnie niewłaściwym miejscu.
God is all-knowing.
Bóg jest wszechwiedzący.
God knows everything about you.
On wie o tobie wszystko.
He knows your situation better than you know your situation.
On zna twoją sytuację lepiej niż ty ją znasz.
Prayer is not an opportunity to inform poor, misinformed God about your situation.
Modlitwa nie jest okazją do poinformowania biednego, niedoinformowanego Boga o twojej sytuacji.
You need to just take the words of Jesus here and recognize that He knows what you have need of before you even ask Him.
Musisz wziąć słowa Jezusa i uznać, że On wie, czego potrzebujesz, zanim Go o to poprosisz.
Now, let me just say some things, and I'll answer this later in this series, but if you are following what I'm saying, it's not your long prayers.
Pozwól teraz, że coś powiem. Udzielę na to odpowiedzi później, ale jeśli podążasz za tym, co mówię, to nie chodzi tutaj o długie modlitwy.
It's not your mannerisms, standing on the street corner praying to be seen of people.
Nie chodzi o twoją manierę, o stanie na rogach ulic i modlenie się, aby ludzie cię widzieli.
It is not your, you're gonna be heard more if you talk long. God knows what you need before you even ask.
To nie tak, że będziesz bardziej wysłuchany, jeśli będziesz długo mówił.
If you really understand what Jesus is saying, well, then this raises a question.
Bóg wie, czego potrzebujesz, zanim o to poprosisz.
Well, then why even pray?
Jeśli naprawdę rozumiesz słowa Jezusa, to rodzi pytanie, w takim razie po co się modlić?
Why even tell my problems to God? Why even ask God for help if God already knows everything about it?
Po co w ogóle mówić Bogu o swoich problemach?
Well, then what is the point to me praying?
Po co w ogóle prosić Boga o pomoc, skoro On już wszystko wie?
I'm gonna answer that later.
Jaki jest cel mojego modlenia się?
I'm not gonna answer it right now, but let me just say that if you are truly tracking with me and, and you are following what Jesus said, that should be a logical question.
Odpowiem na te pytania później, nie odpowiem teraz, ale jeśli naprawdę mnie słuchasz i rozumiesz to, co powiedział Jezus, to powinno być logicznym pytaniem.
It comes up, well, then if God already knows everything, if it's not the length of my prayers is gonna gain me extra credit and stuff like this, well, then what is the point of praying?
Jeśli Bóg już o wszystkim wie, jeśli długość moich modlitw nie da mi dodatkowych punktów u Boga, to po co się modlić? Z modlitwy wypływa wiele korzyści.
There's, there's still a lot of benefit to prayer, and I'm gonna be talking about this as we go through the series, but I'm saying that that should be a place that every person watching this program comes to.
Będę o nich mówił dalej w tej serii, ale chcę powiedzieć, że jest to pytanie, które powinna zadać każda osoba oglądająca ten program.
All right, if God is already all-knowing, if God already loves me, if I don't have to convince Him and stuff, well, then why do I have to pray?
Jeśli Bóg jest wszechwiedzący, jeśli On już mnie kocha, jeśli nie muszę Go przekonywać, to dlaczego powinienem się modlić?
Why do we have to go through all this?
Dlaczego powinienem to robić?
Keep that question, because I'm gonna answer that later, but that is a logical question.
Zapamiętaj to pytanie, ponieważ później udzielę na nie odpowiedzi. To logiczne pytanie.
You are not trying to inform poor, misinformed God.
Nie próbujesz poinformować biednego, niedoinformowanego Boga.
And I tell you, I just get, I, it's nearly amusing.
Mówię ci, to byłoby nawet zabawne, ale jest żałosne, kiedy słuchasz niektórych modlitw, jak ludzie się modlą i w jaki sposób mówią do Boga.
If it wasn't pathetic, it would be amusing to, you know, when you listen to some of the prayers of people and the way that they pray and the way that they talk to God. You know, we've got a song that I used to sing, and it, to me, is just the epitome of an unscriptural song.
Jest taka piosenka, sam ją śpiewałem, która dla mnie stanowi typowy przykład niebiblijnej piosenki.
It's a catchy tune, but it's one day at a time, sweet Jesus, and it starts by saying, Lord, you know, if you're looking below, it's worse now than then.
Wpada w ucho. Ten jeden dzień, słodki Jezu, zaczyna się od słów: Panie, jeśli spoglądasz tu w dół, to wiesz, że teraz jest gorzej niż kiedyś.
What a stupid statement. Like, if, if God is looking below, if God is paying attention, I mean, to think things like that are completely a, an insult against God, as if God isn't paying attention, what's going on.
Co za głupie stwierdzenie. Jeśli Bóg spogląda w dół, jeśli Bóg zwraca na to uwagę, żeby pomyśleć coś takiego, to zupełna zniewaga wobec Boga, tak jakby Bóg nie zwracał uwagi na to, co się dzieje.
And but, We sing things like that.
I śpiewamy takie rzeczy.
We pray like this. We pray stupid stuff.
Modlimy się w ten sposób, wygadujemy głupie rzeczy.
I know that some of you think, well, man, you're making me so self-conscious about the way I pray.
Wiem, że niektórzy pomyślą, przez ciebie stałem się tak świadomy tego, w jaki sposób się modlę, że nie wiem, czy będę czuł się wolny, żeby teraz modlić się do Pana.
Now I, I'm not sure that I'll feel free to go in and just pray to the Lord. Well, I know that this has the potential to unsettle you, but sometimes you gotta terrify a person before you can edify them.
Wiem, że to może cię rozstroić, ale czasami musisz kogoś przestraszyć, zanim będziesz mógł go pouczać.
You gotta tear down the junk in their life that is hindering their relationship with the Lord and get down to just the bare rock so that you can put in a good foundation and build the proper things.
Najpierw musisz zburzyć to, co powstrzymuje czyjąś relację z Panem. Musisz dostać się do czystej skały, żeby potem położyć dobry fundament i zbudować właściwe rzeczy.
This is exactly what Jesus did. I feel a hundred percent secure in approaching prayer from this perspective, because before he talked about what prayer was, he talked about what prayer was not.
Dokładnie to zrobił Jezus. Czuję się w stu procentach pewnie, podchodząc do modlitwy z tej perspektywy, ponieważ zanim Jezus zaczął mówić o tym, czym modlitwa jest, najpierw powiedział, czym modlitwa nie jest.
He countered the religious traditions and doctrines of man.
Przeciwstawił się religijnym tradycjom i ludzkim doktrynom, a powiem ci, że dzisiaj jesteśmy tak samo religijni i pokręceni jak żydowski system, z którym miał do czynienia Jezus, kiedy chodził po tej ziemi.
And I tell you what, we are as religious and as messed up today as the Jewish system that Jesus came into when he was walking here on this earth. The so-called Christian church today is just full of religious traditions, and I tell you, it is as dominant in prayer as in any place else.
Dzisiejszy tak zwany chrześcijański kościół jest pełen religijnych tradycji, które zdominowały modlitwę i nie tylko. Może nie czujesz się z tym dobrze, może nie czujesz się z tym dobrze, ale to prawda i ona cię uwolni.
This may not have felt good, but it's the truth, and it'll set you free. So Jesus goes on to say in Matthew chapter six, verse nine, after this manner, therefore, pray ye, Our Father which art in heaven, hallowed be thy name.
W Ewangelii Mateusza, rozdział szósty, werset dziewiąty. Jezus mówi, wy więc tak się módlcie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech będzie uświęcone Twoje imię.
I'm gonna go through this prayer, but let me just say that some people think that this is a prayer that you just have to recite, that these are the exact words that you need to pray.
Przejdę przez tę modlitwę, ale niektórzy ludzie uważają, że jest to modlitwa, którą powinno się recytować, że powinieneś modlić się dokładnie tymi słowami.
Let me just make a couple of comments. I'm not gonna spend a lot of time.
Pozwól, że to skomentuję.
I could defend this more, but this isn't a New Testament prayer.
Nie poświęcę na to dużo czasu. Mógłbym powiedzieć więcej, ale to nie jest nowotestamentowa modlitwa.
The New Testament did not really go into effect until after the death and the resurrection of Jesus.
Nowy Testament tak naprawdę nie wszedł w życie aż do czasu po śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa.
And Jesus told us that in the New Covenant, we are supposed to pray in His name.
A Jezus powiedział nam, że w Nowym Przymierzu powinniśmy modlić się w Jego imieniu.
Whatsoever we ask the Father in His name, the Father will grant it for us.
O cokolwiek prosimy Ojca w imieniu Jezusa, Ojciec nam to zapewni.
This prayer is not prayed in the name of Jesus.
Ta modlitwa nie jest modlitwą wypowiadaną w imieniu Jezusa.
This isn't a New Testament prayer.
To nie jest nowotestamentowa modlitwa.
This is not a prayer that we are supposed to recite these words.
To nie jest modlitwa, której słowa powinniśmy recytować.
But I believe that this is more like a model prayer.
Ale wierzę, że jest to bardziej wzór modlitwy.
It gives us the elements of prayer that we are supposed to use.
Ona podaje nam elementy, których powinniśmy używać. Tak jak w Starym Testamencie, w Księdze Psalmów czytamy: wejdźcie do Jego bramy z dziękczynieniem i do Jego przedsionków z wychwalaniem.
Just as over in the Old Testament in the book of Psalms, you know, it says, enter into his gates with thanksgiving and into his courts with praise. Be thankful unto him and bless his name, for the Lord is good and his mercy endures forever.
Wysławiajcie Go, błogosławcie Jego imię.
That's telling you how you're supposed to approach him.
Pan bowiem jest dobry, Jego miłosierdzie trwa na wieki.
And this does the same thing.
Ten fragment mówi, w jaki sposób masz podchodzić do Boga i ta modlitwa robi to samo.
In verse nine, here's how you start your prayer. Our Father which art in heaven, hallowed be thy name.
Werset dziewiąty mówi, jak masz zacząć modlitwę.
Now see, I think it's good that when you enter in, instead of just coming out with your need, with your problem, you first of all, you glorify God and you say, you know, that, uh, our Father which art in heaven, hallowed be thy name.
Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech będzie uświęcone Twoje imię. Uważam, że dobrze jest zacząć, zamiast od razu przychodzić ze swoją potrzebą, ze swoim problemem, najpierw wysławiasz Boga i mówisz: Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech będzie uświęcone Twoje imię.
And then the second thing here in verse ten, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Werset dziesiąty, niech przyjdzie Twoje królestwo, niech się dzieje Twoja wola na ziemi, tak jak w niebie.
You start talking about how awesome God is.
Zaczynasz mówić o tym, jak wspaniały jest Bóg.
Instead of talking about how terrible your problem is, start talking about how God is, how awesome He is.
Zamiast mówić o tym, jak okropny jest twój problem, zacznij mówić o tym, jaki jest Bóg, jaki jest wspaniały.
Now, see, I believe that this is the point that's being made.
Widzisz, uważam, że tutaj nie chodzi o to, że powinieneś powtarzać dokładnie te słowa, ale zamiast przychodzić ze swoim problemem.
Not that you're supposed to say these exact words, but instead of coming with your problem, like you, you've got this thing, the doctor says you're gonna die, and so you're just so focused, oh, God, here's my problem, and you spend thirty minutes talking about your problem.
Powiedzmy, że jesteś na coś chory i lekarz mówi, że umrzesz, więc skupiasz się na tym. Boże, oto mój problem. I trzydzieści minut mówisz o swoim problemie.
All that's done is discourage you to rehash all of these negative things.
Powtarzanie tych negatywnych rzeczy tylko cię zniechęca.
But instead, what you should do is come and say, Father, our Father which art in heaven.
Zamiast tego powinieneś przyjść i powiedzieć: Ojcze nasz, który jesteś w niebie.
You come in and you say, Father, you are in heaven.
Przychodzisz i mówisz: Ojcze, Ty jesteś w niebie, jesteś ponad tym wszystkim, Ty jesteś tym, który wszystko stworzył.
You are above everything else. You are the one that created everything. Nothing's impossible with you.
Z Tobą nic nie jest niemożliwe.
Your kingdom come, your will be done.
Niech przyjdzie Twoje królestwo, niech się dzieje Twoja wola.
I believe that your will is coming to pass.
Wierzę, że Twoja wola się wypełni.
And by the time you get through glorifying God, then you come to your need and, oh yeah, the doctor said I was gonna die, but you know, you've, in your word, you raise people from the dead.
Kiedy skończysz wychwalać Boga, wtedy przejdź do swojej potrzeby. A tak lekarz powiedział, że umrę, ale w Twoim słowie wzbudziłeś ludzi z martwych. Wszystko jest możliwe dla tego, który wierzy, że jeśli przemówię do tej góry i nie zwątpię w swoim sercu, to ta góra rzuci się w morze.
All things are possible to him that believes. If I will speak to this mountain and doubt not in my heart, it'll be cast into the sea. And by the time you have praised God, well, then it shrinks your problem down to where instead of you speaking all of your fear and unbelief, you now have already praised God and praised the answer more than the problem.
Zanim skończysz wychwalać Boga, twój problem zmaleje, ponieważ zamiast wypowiadać swój strach i niewiarę, już wychwalałeś Boga i rozwiązanie bardziej niż problem.
And then he ends it, you know, down here with saying, for thine is the kingdom, the power, and the glory forever.
Jezus skończył modlitwę słowami: Twoje bowiem jest królestwo, moc i chwała na wieki.
So you start with praise unto God, you end with praise unto God.
Zaczynasz od wychwalania Boga i kończysz wychwalaniem Boga.
And if you would approach God in this manner, this method, not necessarily using these exact words, but if you would approach him in this method where you start with praise, you end with praise, you slip your request in between, well, then you know what?
Gdybyś podchodził do Boga w ten sposób, używając tej modlitwy, niekoniecznie używając dokładnie tych słów, ale gdybyś podchodził do Niego zaczynając od wychwalania i kończąc na wychwalaniu, wtrącając swoją prośbę pomiędzy, to wiesz co?
It would keep you from being overwhelmed with the impossibility of your situation.
Nie czułbyś się przytłoczony swoją sytuacją bez wyjścia.
It would put it into its proper context, into its proper perspective, and it would keep you built up instead of discouraged.
To pokazałoby ci właściwy kontekst, właściwą perspektywę. Byłbyś zbudowany, a nie zniechęcony, ale wielu ludzi podchodzi do Boga tak: o Boże, i opowiadają o swoich problemach i mówią o tym, jak straszna i niemożliwa jest ich sytuacja, o tym, że lekarz powiedział, że umrą.
But see, there's a lot of people that when they come to God, they just, oh, God, and they talk about their problems, and they just talk about how horrendous it is, and this is impossible. The doctor says I'm gonna die.
Nawet nie wspominasz o tym, co Bóg mówi.
You never even mention what God says. You don't quote the scripture in Psalms one hundred eighteen, I will not die, but live and declare the works of the Lord.
Nie cytujesz pisma, Psalmu sto osiemnastego, nie umrę, lecz będę żył i opowiadał dzieła Pana.
And you just spew forth your doubt and your fear and your unbelief.
Wyrzucasz z siebie swoje wątpliwości, strach i niewiarę. Nie to Bóg kazał nam robić.
That's not what God is telling us to do. This is telling you the way to pray, not the exact words, but you were supposed to come in and start saying, Our Father which art in heaven, hallowed be thy name.
To pokazuje sposób modlenia się. Nie chodzi o wypowiadanie dokładnie tych słów. Powinieneś zacząć od słów: Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech będzie uświęcone Twoje imię.
That's talking about praising Him, talking about how holy, how great He is above everything.
Ten fragment mówi o wychwalaniu Go, o tym, jaki jest święty i wspaniały, ponad wszystko.
Philippians chapter two, that He has been given a name which is above every name, and at the name of Jesus, every knee is gonna bow, every tongue is gonna confess.
List do Filipian, rozdział drugi. Bóg darował mu imię, które jest ponad wszelkie imię. Na imię Jezusa zegnie się wszelkie kolano i wszelki język wyzna.
Anything that's got a name has to bow the knee to Jesus.
Wszystko, co ma imię, musi zgiąć kolano przed Jezusem.
If it's cancer, if it's leukemia, if it's AIDS, if it's anything, it's got a name.
Czy to rak, czy białaczka, czy AIDS. Cokolwiek, co ma imię, musi zgiąć kolano przed Jezusem.
It's got to bow the name to knee to Jesus.
Widzisz, jeśli zaczniesz Go uwielbiać i przypominać sobie to wszystko, zanim wtrącisz swoją prośbę, będziesz czuł się dużo lepiej i o tym właśnie mówi Pan.
See, if you would start worshiping Him and remind yourself of these things before you slip your request in, then you'd be so much better. And this is what the Lord is talking about. So you enter into His gates with praise, you thank Him, you pray for His will to be done on earth as it is in heaven.
Wchodzisz w Jego bramy z wychwalaniem, dziękujesz Mu, modlisz się, aby Jego wola działa się na ziemi, tak jak w niebie.
You know, there's lots of people that recite this and say these words hundreds of times, but then they'll sit there and say, well, it's not God's will for us to be well.
Wielu ludzi recytuje to i powtarza te słowa setki razy. Po czym mówią: Bóg nie chce, abyśmy byli zdrowi, Bóg nie chce, abyśmy prosperowali.
It's not God's will for us to prosper. We have to suffer.
Musimy cierpieć, to nasz ból i cierpienie czynią nas lepszymi.
It's our pain, it's our suffering that makes us better. And they will be praying these words and yet living something contrary to it.
Będą modlić się tymi słowami i jednocześnie będą żyć w sprzeczności do nich.
It says we are supposed to pray for God's will to be done on earth as it is in heaven.
Tutaj jest napisane, że powinniśmy modlić się, żeby Jego wola działa się na ziemi, tak jak w niebie.
In heaven, there isn't sickness, there's not pain, there's not sorrow, there's not depression, there's not all of these things.
W niebie nie ma chorób, nie ma bólu, nie ma smutku, nie ma depresji, nie ma żadnych z tych rzeczy.
If you really believe the words that we were saying, we should believe for supernatural results in this life.
Jeśli naprawdę wierzymy w słowa, które wypowiadamy, powinniśmy wierzyć o nadnaturalne rezultaty w tym życiu.
As it says in Galatians chapter one, verse four, that Jesus gave himself for our sins to deliver us from this present evil world.
W liście do Galacjan, rozdział pierwszy, werset czwarty czytamy, że Jezus wydał samego siebie za nasze grzechy, aby nas wyrwać z obecnego złego świata.
Not just the one to come, not just hell, but he gave himself to deliver us from this present evil world.
Nie tylko z tego, który nadejdzie, nie tylko z piekła, ale On wydał samego siebie, aby wyrwać nas z obecnego złego świata.
God's will is to be done on earth as it is in heaven. In verse eleven, give us this day our daily bread.
Bożą wolą jest, aby Jego wola działa się na ziemi, tak jak w niebie.
You know, this isn't a request in the sense that, Lord, will you give me my bread?
Werset jedenasty, daj nam dzisiaj naszego powszedniego chleba. To nie jest prośba w stylu, Panie, czy możesz dać mi chleba?
But it's a demand. It is a request, but it's a request that's a demand.
To jest żądanie. To jest prośba, ale prośba będąca żądaniem.
It just says, give us this day our daily bread.
Czytamy, daj nam dzisiaj naszego powszedniego chleba.
And you know, this shows a familiarity.
To pokazuje zażyłość.
It shows, first of all, the grace of God, the goodness of God towards us, that here's Almighty God that we can come up and just say, give us this day our daily bread.
Przede wszystkim to pokazuje Bożą łaskę, Jego dobroć względem nas, to, że możemy podejść do wszechmocnego Boga i powiedzieć, daj nam dzisiaj naszego powszedniego chleba.
That's not because we're arrogant and thinking that, you know, somehow or another we can force God to do it, but it's similar to a little child.
Nie robimy tego dlatego, że jesteśmy aroganccy i myślimy, że możemy jakoś Boga do tego zmusić, ale zachowujemy się podobnie do małego dziecka, które wbiega do kuchni i woła: mamo, jestem głodny, daj mi coś do jedzenia.
A little child just comes running into the kitchen and says, Mom, I'm hungry. Give me something to eat. And that's a familiarity.
I to jest zażyłość, to nie jest brak szacunku.
That's not disrespect. It actually, it, it it's a recognition that that parent loves the child so much that the child can come and just make a demand like that.
Tak naprawdę jest to uznanie, że rodzic tak bardzo kocha swoje dziecko, że może ono przyjść i czegoś takiego zażądać.
If, if I was at your house and your child came in and then they fell on the floor and they just laid before you and said, I know I'm not worthy, and I know I didn't make my bed, and I know I didn't take out the trash, and I know I haven't been kind to my brother or sister the way I should have been, but please, I'm hungry.
Gdybym był u ciebie w domu i przyszłoby twoje dziecko, padło przed tobą na podłogę i powiedziało: wiem, że nie jestem godzien, nie pościeliłem swojego łóżka, nie wyniosłem śmieci, nie byłem dobry dla swojego rodzeństwa tak jak powinienem, ale proszę, jestem głodny, czy mógłbyś dać mi chociaż kawałek czegoś do zjedzenia?
Could you please spare me just a little bit of something? If that's the way that your child approached you, I would think there is something seriously wrong in this house.
Gdyby twoje dziecko tak podchodziło do ciebie, pomyślałbym, w tym domu naprawdę dzieje się coś złego.
Your relationship with that child's not good.
Twoja relacja z dzieckiem nie jest dobra.
It's really good when the child just comes and jumps up on your lap and tells you what they want and stuff.
Naprawdę dobrze jest, kiedy dziecko wskakuje ci na kolana i mówi, czego chce. To jest zażyłość.
It's a familiarity. It's, it's love.
To jest miłość.
And this is the way that he's saying right here.
I właśnie tak to Jezus powiedział.
He didn't say, oh, God, we're unworthy, but could you please spare us a little piece of bread today?
Nie powiedział, Boże, jesteśmy głodni, ale czy mógłbyś dać nam dzisiaj trochę chleba?
No, you just come and say, give us this day our daily bread.
Nie, On powiedział, daj nam dzisiaj naszego powszedniego chleba.
Father, we, we know that you want to do it.
Ojcze, my wiemy, że Ty chcesz to zrobić.
See, this is, this is in faith.
Widzisz, to jest w wierze, to ufność, że Bóg jest z nami, a nie przeciwko nam.
This is in trust that God is for us and not against us. He's already provided our needs, and all you gotta do is just reach out and take what is yours.
On już dał zaopatrzenie dla Twoich potrzeb i wszystko, co musisz zrobić, to sięgnąć i wziąć, co Twoje.
You just are boldly coming in and saying, Father, I'm receiving what is mine today.
Odważnie podchodzisz i mówisz, Ojcze, przyjmuję dzisiaj to, co jest moje.
So you say, give us this day our daily bread and forgive us our debts as we forgive our debtors.
Mówisz, daj nam dzisiaj naszego powszedniego chleba i przebacz nam nasze winy, jak i my przebaczamy naszym winowajcom.
In other words, you need to operate In love towards others.
Innymi słowy, musisz chodzić w miłości do innych.
You need to receive God's cleansing for yourself, but you need to expe- extend it towards others.
Potrzebujesz przyjąć Boże oczyszczenie dla siebie, ale musisz rozciągnąć je na innych.
There's a place for that in prayer.
W modlitwie jest na to miejsce i werset trzynasty: i nie wystawiaj nas na pokusę, ale wybaw nas od złego.
And in verse thirteen, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. In other words, this is praying for guidance that God will, will lead you around obstacles and around problems, keep you from making stupid mistakes.
Innymi słowy, modlisz się o prowadzenie, o to, aby Bóg poprowadził cię z dala od przeszkód i problemów, aby powstrzymał cię przed popełnianiem głupich błędów.
You're spending time asking God for His wisdom, what this is talking about.
Poświęcasz czas na proszenie Boga o Jego mądrość i kończysz mówiąc: Twoje bowiem jest królestwo, moc i chwała na wieki.
And then you end it with saying, for thine is the kingdom and the power and the glory forever. You started by talking about hallowed be your name, that He's in heaven, He's above all.
Zaczynasz od wychwalania Jego imienia, że On jest w niebie, że jest ponad wszystkim i kończysz mówiąc to Twoje bowiem jest królestwo, moc i chwała na wieki.
You end it by saying, yours is the kingdom, the power, and the glory forever. If you will sandwich your request in between praise to God for how awesome He is, you know, it's like a slice of bread.
Jeśli zrobisz modlitewną kanapkę i wsuniesz swoją prośbę pomiędzy wychwalanie Boga za to, jaki jest wspaniały, to tak jak z kromką chleba.
You have to have a slice of bread on the bottom and on the top, and then you stick the meat or whatever on the inside.
Musisz mieć kromkę chleba na spodzie i kromkę u góry, a w środek kładziesz mięso.
Well, you need to sandwich your request in between praise.
Musisz zrobić kanapkę ze swojej prośby, wkładając ją między wychwalanie.
Start in praise, talking about how awesome He is. He's higher than anything, and you end it with His is the kingdom, the power, and the glory forever.
Zacznij od wychwalania i powiedzenia, jak wspaniały i wielki jest Bóg, i zakończ mówiąc, Twoje jest królestwo, moc i chwała na wieki.
This is the way that you're supposed to pray.
W taki sposób powinieneś się modlić.
And so these things right here, this is just so against religion.
Te rzeczy tak bardzo sprzeciwiają się religii.
And I love the way that Jesus introduced this, rather than just talking about prayer and leaving all of these wrong conceptions about prayer out there that people are gonna bring it into their relationship, and they're gonna mix the way the Pharisees did it and think you have to pray long periods of time and you gotta explain everything to God.
Uwielbiam sposób, w jaki Jezus to przedstawił. Zamiast mówić o modlitwie, zostawiając wszystkie złe koncepcje o modlitwie, które ludzie wprowadziliby do swojej relacji i wmieszaliby to, co robili faryzeusze i myśleliby, że muszą się długo modlić, wyjaśniając wszystko Bogu.
Instead, God just eradicates all those things.
Zamiast tego Bóg najpierw to wszystko usunął, pozbył się tego i dopiero wtedy nauczył ich właściwego sposobu modlitwy.
He gets rid of it and then teaches them the correct way to pray. That's what I'm trying to do here is before I get into the heart of talking about what prayer is, we're talking about what prayer is not.
Ja też staram się to zrobić, zanim zacznę mówić o tym, czym jest modlitwa. Najpierw mówię o tym, czym modlitwa nie jest.
And I know that some of the things I've said may have been offensive to people.
Wiem, że to, co powiedziałem, mogło być gorszące.
You may feel like that I'm criticizing the way that you've always done it.
Możesz poczuć, że krytykuję sposób, w jaki zawsze się modlisz, ale pozwól, że tak to ujmę.
But let me just present it to you this way. How is prayer working for you?
Czy twoja modlitwa działa?
The vast majority of people that I minister to, their prayers are not working very well.
Modlitwa większości ludzi, którym usługuję, nie działa zbyt dobrze.
They believe God can heal, but they struggle to be healed.
Ludzie wierzą, że Bóg może uzdrowić, ale zmagają się ze zdrowiem.
They believe that you are supposed to have joy and peace, but they don't walk in it very often.
Wierzą w to, że powinieneś chodzić w radości i pokoju, ale sami zbyt często tego nie robią.
They believe that you're supposed to be prosperous, but they aren't experiencing it.
Wierzą w dobrobyt, ale go nie doświadczają.
They're praying for it. They're asking for it, and yet they aren't seeing their prayers work.
Modlą się o to, proszą, a jednak nie widzą, żeby ich modlitwy działały i kiedy nauczam przeciwko temu i stawiam wyzwanie naszej postawie wobec modlitwy, ludzie puchną jak ropuchy.
And yet when I come out against it and start challenging our attitudes towards prayer, people just swell up like a toad. They get offended and start saying, you're critical of me.
Obrażają się i mówią, ty mnie krytykujesz.
Well, how is the way you're praying working for you?
Jak działa twoja modlitwa?
If it's not working, then maybe you ought to consider that there is a better way to pray.
Jeśli nie działa, to może powinieneś wziąć pod uwagę, że istnieje lepszy sposób modlitwy?
I mean, that's just as simple as it can be.
To aż takie proste.
I know that the vast majority of the people watching this program do not feel like that you really have an effective, effective, effectual prayer life.
Wiem, że większość ludzi oglądających ten program nie uważa swojego życia modlitewnego za efektywne.
You know that there's lots of things you've been praying for that you haven't seen come to pass.
Wiesz, że modliłeś się o wiele rzeczy, których wypełnienia nie zobaczyłeś.
And yet, when I start countering some of the things that Jesus said were the problem and that we've got to get rid of this kind of stuff, people get offended because I'm countering their traditions.
A jednak kiedy zaczynam sprzeciwiać się kwestiom, o których Jezus powiedział, że stanowią problem i powinniśmy się ich pozbyć, ludzie są obrażeni, bo podważam ich tradycje. To szaleństwo.
Man, that's just crazy. If what you're doing isn't working that well for you, you should be open to at least listen to something that's different.
Jeśli to, co robisz, nie działa zbyt dobrze, powinieneś być na tyle otwarty, żeby chociaż posłuchać czegoś innego.
And, you know, it may be that, that the way you're praying is just fine, but I mean, you ought to be open to what the Word says.
Może sposób, w jaki się modlisz, jest dobry, ale powinieneś być otwarty na to, co mówi Słowo.
You ought to go and, and consider these things.
Powinieneś wziąć te rzeczy pod uwagę. Czy naprawdę kochasz uznanie ludzi?
Do you really love the praise of men? Do you pray to get attention?
Czy modlisz się, aby przyciągnąć uwagę?
Do you brag about how much time you spend in prayer?
Czy przechwalasz się tym, jak długo się modlisz? Czy uważasz, że im dłużej się modlisz, tym bardziej Bóg będzie skłonny cię wysłuchać?
Do you think that the longer you pray, the more God is prone to listen to you?
Czy wyjaśniasz Bogu swoją sytuację, bo myślisz, że On nie wie?
Do you go in and have to explain to God what your situation is 'cause you think He doesn't know? I mean, are you guilty of these things that the Lord is talking about?
Czy jesteś winny robienia tego, o czym mówi Pan?
If you are, then you need to humble yourself.
Jeśli tak, to musisz się ukorzyć, musisz się zmienić.
You need to change. If you have to change your whole personality and your voice when you go to praying, and you can't just be real with God and talk to Him like you talk to me or talk to anybody else, then you need to consider these things that we're talking about.
Jeśli cała twoja osobowość i głos zmieniają się, kiedy się modlisz, jeśli nie potrafisz być naturalny przed Bogiem i nie potrafisz rozmawiać z Nim tak jak ze mną czy z kimś innym, to musisz wziąć pod uwagę to, o czym mówię.
You need to make some adjustments.
Musisz zrobić kilka poprawek.
And so the very first thing that we're doing is before we can get into what prayer is and how to effectively pray, we got to get rid of some of these religious concepts that have been crammed down our throat and get back to what the Word of God teaches.
Dlatego pierwsze, co robimy, zanim przejdziemy do tego, czym modlitwa jest i jak efektywnie się modlić, to musimy pozbyć się religijnych pojęć, które wciśnięto nam do gardeł i musimy wrócić do tego, czego uczy Słowo Boże.
Well, this is just really, really simple.
Tak naprawdę jest to bardzo proste.
I'm out of time today, but I do have this book entitled A Better Way to Pray.
Skończył mi się już czas, ale mam książkę pod tytułem Lepszy sposób modlitwy.
I also have it in Spanish, and, uh, we would love to send this book to you.
Mam ją również po hiszpańsku i bardzo chętnie ci ją wyślemy.
We also have it in C D and in D V D form.
Mamy ją również w formie płyt C D i D V D.
If you'll listen, our announcer will give you information about how to receive these products.
Nasz lektor poda ci informacje dotyczące tego, jak możesz zdobyć te materiały.
And also, when you call, you can get someone to pray with you.
Kiedy zadzwonisz, ktoś może się również z tobą pomodlić.
We have effective, trained prayer ministers on our phones that can pray with you and help you.
Przy naszych telefonach mamy skutecznych, wyszkolonych ludzi usługujących modlitwą, którzy mogą się z tobą modlić i ci pomóc.
So please call or write today and receive these materials.
Dlatego zadzwoń lub napisz już dziś i zdobądź te materiały. Nauczanie Andrew, Lepszy sposób modlitwy, jest dostępne w języku polskim jako książka oraz w formie audiobooka. Możesz je zdobyć, wchodząc na stronę internetową w w w kropka a w m polska kropka com. Na tej stronie znajdziesz jeszcze wiele innych nauczań Andrew. Zapraszamy!